Czy Anubis naprawdę był tylko mitem, czy skrywał tajemnicę nieśmiertelności? Anubis, bóg o głowie szakala, był strażnikiem zmarłych i przewodnikiem dusz w starożytnym Egipcie. Jego zadaniem było ważenie serc zmarłych. Jeśli serce było lżejsze od pióra prawdy, dusza dostawała życie wieczne. Ale co, jeśli Anubis nie był tylko postacią z mitów? W starożytnych tekstach istnieją wzmianki o istocie z gwiazd, która przekazała kapłanom wiedzę o mumifikacji i podróży dusz. Niektóre teorie sugerują, że Anubis posiadał technologię pozwalającą kontaktować się z zaświatami, a jego wizerunek to tylko próba opisania obcej istoty. Do dziś badacze znajdują hieroglify ukazujące postać Anubisa jako kogoś, kto otwiera bramy między światami. Czy starożytni Egipcjanie mieli kontakt z czymś, czego nie potrafiliśmy zrozumieć? Kim naprawdę był Anubis?